Zacytuję dzisiaj swojego przyjaciela, Wadima Zarskiego. Jak się miłość dzieli, to się miłość mnoży. I dodam, jak się radość dzieli, to się radość mnoży. Tak. Moim zdaniem emocje najłatwiej i naj, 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 najdosadniej można wytłumaczyć, wyobrażając je sobie jako wirusy. Wirusy, które chcą przetrwać. Wirusy, które potrzebują energii do istnienia. I tak samo jak lęk. Lubi się bać i lękiem jesteśmy w stanie się zarazić od kogoś, kto jest w lęku. Tak samo radością, miłością jesteśmy w stanie się zarazić i mając tą świadomość, możemy pójść w życie i dodając swoją uważność na siebie, na to, jak się czujemy, wybierać, czy swoim lękiem, który od czasu do czasu każdego z nas dotyka, chcemy zarażać innych i z taką świadomością, że gdy jest nam dobrze, gdy jesteśmy radośni, możemy zarazić tą radością, przekazać ją innych, robiąc im też dzień. Tak jak dzisiaj zrobiliśmy sobie nawzajem dzień ze Sławkiem, który powiększył jeszcze mojego banana na twarzy bardziej niż ten, z którym obudziłam się dzisiaj rano. A ja zrobiłam mu dzień, bo przesłałam mu śmieszną wiadomość. I tak każdy z nas, każdy z nas z jeszcze większą radością i jeszcze, z jeszcze większą energią wskakuje w ten wtorkowy poranek. Przytulam Was i bądźcie uważni. I bądźcie szczodrzy. Uważni na to, aby nie zarażać innych swoich lęk, swoim lękiem, a szczodrzy, aby dzielić się swoją radością. Przytulam Was.